Serdecznie w dzisiejszym odcinku ponownie witamy Marka Motylińskiego z firmy magkrak. Witam Cię, Marku. Marek, mam firmę budowlaną i potrzebuję porządnych koronek do wywiercenia w płytkach ceramicznych w gresie.
Witam.
Co byś mi zaproponował?
Rozumiem, czyli dla profesjonalistów. Dla profesjonalistów tylko i wyłącznie wiertła bądź otwornice diamentowe vaccum.
Tak. Tak, bo ostatnio omawialiśmy w nas wcześniejszym programie yy, koronki, które mają całkiem inny diament. Wytłumacz mi, czym one się różnią?
I oczywiście, już tłumaczę, o tak będzie może łatwiej nawet widać, jaka jest różnica. Tak jak powiedziałem, te koronki z poprzedniego odcinka Electroplate, one są wykonane, wykonane w metodzie galwanicznej, są zastosowane mniejsze ziarna diamentu. Z kolei tutaj w vaccum jest mocowanie diamentów tak zwaną metodą lutowania próżniowego, lutem twardym. Polega on na tym, że te koronki wytrzymują temperatury do dziewięciuset stopni.
Czyli wiercą z tymi koronkami, bo one, rozumiem, że są tylko przeznaczone na szlifierkę kątową.
Tak, właśnie.
Czy też trzeba zwracać uwagę na yy, wiercenie? Czy też trzeba pod kątem wchodzić, czy można wejść czołowo?
Analogicznie, dokładnie tak jak w poprzednim odcinku pokazywałem, również wchodzimy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, robimy sobie tak zwane prowadzenie i również ruch, ruchem kolebkowym, nie naciskając, no, po prostu sama tutaj sobie będzie wybierała. Wiadomo, tu będą obroty trzynastu tysięcy, więc ten urobek to będzie wydmuchiwany. Dlatego nie potrzebujemy chłodzenia wodą.
Czyli przy tych koronkach nie musi być chłodzenia wodą.
Nie musi być.
A wytłumacz mi jeszcze jedną rzecz. Yy, jaką temperaturę wytrzymuje ten diament? Bo często jest tak, że klienci chcą szybko wywiercić, czyli mogą przegrzać tą koronkę. Do jakiej temperatury to wytrzymuje?
To znaczy, tak jak powiedziałem, do dziewięciuset stopni. To jest, to jest bardzo dużo.
Do dziewięciuset stopni.
To, to naprawdę praktycznie nie da się tego przegrzać. Co jest bardzo ciekawe, jeżeli właśnie ten ruch kolebkowy tutaj stosujemy, to w momencie styku z płytką, a płytki z, z diamentem, to aż czerwone będzie. Po prostu on, ten diament będzie się nagrzewał. Ale stosując ten ruch kolebkowy, te nagrzanie po prostu będziemy przesuwać, będziemy dookoła. Czyli a w tym momencie, w którym nie będzie się, się stykało, będzie następowało chłodzenie. Stąd nie jest y, potrzebne nam chłodzenie wodą.
A jaka rozmiarówka jest tych wierteł?
Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to od sześciu milimetrów O właśnie, jeszcze mi jedna rzecz przyszła do głowy. W zeszłym odcinku pokazywałem, że na przykład wiertła sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, one mają uchwyt hex i one były do wiertarki. Z kolei, jeżeli chodzi o wiertła vacuum, tylko i wyłącznie mamy mocowanie na śrubę M czternaście, czyli tylko i wyłącznie na szlifierkę kątową. Tak jak powiedziałem, potrzebujemy dużych obrotów, żeby po prostu samo tutaj się to chłodziło, żeby zwiercinę nam wydmuchiwało i przez to też wydłużamy zdecydowanie żywotność tych koronek.
Czyli kupując tą koronkę, klient nie musi się martwić o chłodzenie, o nic. Kupuje, zakłada szlifier.
Zakładamy i pracujemy. Dla porównania, dla porównania vacuum a electroplate, tu wykonamy siedemdziesiąt otworów, średnio oczywiście, jeżeli to będzie wykonywał doświadczony glazurnik, to on jest w stanie uzyskać taką, taką ilość. Jeżeli chodzi o vacuum, z tego względu, że one wytrzymują na dziewięćset stopni, jesteśmy w stanie wykonać do stu trzydziestu otworów. Czyli one, te electroplate są o wiele, wiele tańsze, ale z kolei jeżeli chodzi o firmy, to tak jak wcześniej na początku zapytałeś, że dużo tego po prostu tych otworów musicie wykonać, to tylko i wyłącznie vacuum, bo w perspektywie czasu ta koronka, ten wiertło czy otwornica diamentowa i tak będzie się opłacała, ponieważ wykonamy jeszcze raz tyle otworów niż electroplate.
Czyli nad yy, ułożeniem diamentów w tych koronkach yy, też firma pracowała, żeby uzyskać ten efekt.
Oczywiście to tysiące, tysiące otworów wywiercanych, to są miesiące pracy w laboratoriach, żeby pod mikroskopem też obserwować, jak ten diament się zużywa, jaka struktura, czy jest regularny diament, czy on jest nieregularny. Im bardziej e, kompozycja ziaren diamentów będą regularne, ten diament będzie dłużej po prostu pracował.
Marek, mam, na, mam nadzieję, że wytłumaczyliśmy naszym widzom mniej więcej, w jaką koronkę powinni zainwestować. Wiadomo, że na firmy vacuum.
Zdecydowanie. Tu naprawdę polecałbym tylko i wyłącznie vacuum, z tego względu, że one są profesjonalne dla, dla profesjonalistów.
To dzięki za przybycie do naszego programu. Zapraszam Cię do następnych.
Dzięki, Darku.
A Was zapraszam do oglądania następnych odcinków P P N.